Dzisiaj przeprowadzamy akcję profilaktyczną wspólnie z uczniami Szkoły Podstawowej nr 2 w Czarnkowie. Z uwagi na to, że szkoła ta przystąpiła do ogólnopolskiego konkursu Odblaskowa Szkoła. W związku z tym wszyscy uczniowie są już wyposażeni w elementy odblaskowe i chcielibyśmy również, żeby też mieszkańcy naszego powiatu byli wyposażeni w te elementy.
Wierzę w to, że naprawdę możemy komuś uratować życie nawet. Nawet ja już widziałam parę osób starszych, często chodzą na przykład z właśnie kamizelkami, na rowerze jeżdżą.
A sami zakładacie takie odblaski, czy tak niekoniecznie?
Tak. Najczęściej mamy przy plecakach założone albo gdzieś przy butach, przy ubraniach.
Na początku może troszeczkę sceptycznie do tego podchodziłam, ale teraz z każdym tygodniem naprawdę ta akcja nabiera większego takiego rozmachu i uczniowie sami przychodzą, pytają, gdzie idziemy, co robimy. Naprawdę wierzę w to, że kiedyś to przyniesie skutek, że jakieś dziecko ubierze odblask i go to po prostu uratuje.